Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, w zeszłym roku przemierzyłem Polskę z krzyżem, pokonałem 1700 kilometrów i naznaczyłem naszej ojczyźnie, opieczętowałem ją znakiem krzyża. Ale do tego była bardzo daleka droga, ponieważ praktycznie większość mojego życia, gdzieś około 21-22 lata, były bardzo daleko od Boga, daleko od Kościoła. Wszystko zaczęło się od jednego małego papierosa, którym poczęstowała mnie ciocia przed pierwszą komunią. I jak mieliśmy przygotowania, to ja pamiętam, że ksiądz tam nam mówił, że trzeba wszystko powiedzieć, co żeśmy złego zrobili. No ale ja stwierdziłem, że jak mu o tym powiem, to on znowu pójdzie, powie mojej mamie, dostanę manto. No także stwierdziłem, że nie opłaca się tego mówić. No i od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło, no bo w moim życiu było coraz gorzej. Już pamiętam, czwarta klasa podstawówki, miałem takiego dobrego znajomego, bawiliśmy się z nim w sklep i tam popalaliśmy sobie papierosy, to było tak nawet, że już paczkę żeśmy palili dziennie. I tak moje życie z biegiem czasu wyglądało coraz gorzej. Im wyższe klasy, tym wchodził alkohol, narkotyki, pornografia. I w pewnym momencie już naprawdę diabeł mnie miał praktycznie całego. Moje życie nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Ja potrafiłem siedzieć w domu, w pokoju tydzień, nie wychodzić, abym miał tylko do zapalenia trawkę. I było pięknie, niczym więcej się nie przejmowałem. Aż pewnego dnia, to był 2013 rok, Pan Bóg zainterweniował. Dał mi odczuć, że jest, dał mi tego doświadczyć, że bardzo mnie kocha, a moje grzechy go bardzo ranią, także on po prostu patrzy na mnie i płacze. I bardzo cierpi przez to. I ja w to nie uwierzyłem. Nie uwierzyłem w tą miłość Boga i stałem się jeszcze gorszy. Szatan jeszcze większą posiadł władzę nade mną, ale po prostu cały czas gdzieś zastanawiałem się nad czym, czy to było prawdziwe, czy to było rzeczywiste. I wypowiedziałem tylko takie zdanie: Panie Boże, no jeżeli Ty jesteś, jeżeli chcesz, żebym ja pełnił Twoją wolę, to proszę Cię, pomóż mi, daj mi tutaj jakiegoś kapłana, który mi pomoże, który mnie poprowadzi. I po tych słowach wszedłem sobie na YouTube'a, chciałem posłuchać muzyki Odpaliłem, wpisałem youtube.com, wcisnąłem Enter i patrzę, a na głównej stronie wyświetlił się filmik ksiądz Dominik Chmielewski, kim jest Ojciec Niebieski. Pod spodem było napisane polecane dla ciebie i nie było nic więcej. I ja tak patrzyłem na ten ekran z niedowierzaniem i po prostu wiedziałem w duszy, że to jest dla mnie. Włączyłem filmik, byłem w stanie obejrzeć tylko 3 minuty, ponieważ zacząłem płakać jak małe dziecko. Nie byłem w stanie, po prostu byłem tak zniewolony, że nie byłem w stanie nawet dokończyć tego filmiku. Wiedziałem, że muszę znaleźć tego kapłana, że muszę zrobić wszystko, żeby go odnaleźć, bo on mi pomoże. Podjąłem poszukiwania, ale to było bardzo trudne. Księdza szukałem około 1,5 roku i w tym czasie próbowałem walczyć, próbowałem się zmienić, próbowałem podejmować modlitwę, ale to wszystko po prostu było kończone fiaskiem, że z mojej jakiejś takiej krótkiej walki wracałem znowu do tego, co było wcześniej. I pamiętam, wróciłem z imprezy o godzinie 1 w nocy, pokłóciłem się z bardzo dobrym znajomym, usiadłem przed komputerem, powiedziałem: Boże, już po prostu no, nie może tak być, nie chcę już tak żyć, proszę Cię, pozwól mi znaleźć tego kapłana. I zobaczyłem wtedy, zacząłem szukać, zobaczyłem, że ma spotkanie w Warszawie tego i tego dnia, o tej godzinie, więc postanowiłem, że no jadę, jest okazja, no to może mi się uda go w końcu spotkać. Też pamiętam, wróciłem sobie gdzieś, zebrałem się na odwagę jeszcze przed tym spotkaniem i wróciłem do tego filmiku. On miał 12 minut, ale 3 już mnie po prostu powaliły na ziemię. Ale stwierdziłem, że skoro Pan Bóg mi to pokazał, to ja muszę to dokończyć. Obejrzałem 12 minut i po prostu wiedziałem, że muszę znaleźć tego kapłana. Stałem taki po prostu no, z mocą i powiedziałem: Boże, ja zrobię wszystko, żeby znaleźć tego księdza i pełnić Twoją wolę. I wtedy po tych słowach słyszę: nie. Przestraszyłem się, obejrzałem się za siebie, a tam nikogo nie ma. Mówię, co jest grane? I nagle poczułem, jak ktoś stał za mną i po prostu wkładał mi rękę w kierunku mojego serca. Że jakby mnie ktoś chciał zniewolić z powrotem po prostu, no jakby to był szatan, tak, że chciał mnie opętać. Uciekłem wtedy do pokoju, zacząłem mówić Ojcze nasz, wierzę w Boga i dopiero jak zacząłem mówić Zdrowaś Maryjo, wszystko przeszło. Kochani, przyszedł ten dzień, kiedy ksiądz Dominik miał być w Warszawie. Ja wtedy tam pracowałem, zwolniłem się z pracy na jeden dzień, wziąłem sobie urlop. No i poszedłem na to spotkanie, wchodzę do tego budynku.
Tam jakaś kobieta siedziała, więc podszedłem do niej i mówię, że no ja tutaj przyjechałem na to spotkanie z księdzem Dominikiem, a ona się tak na mnie popatrzyła i mówi, a wiem, o co chodzi, ale wie pan co, to spotkanie to było rok temu. Ja się tak popatrzyłem, mówię, ale jak to na internecie było, że teraz? A tam był podany dzień, miesiąc, godzina, tylko że nie było roku. No i kolejne fiasko, ale wyszedłem z tego budynku i obok był zaraz kościół. Wszedłem do kościoła, klęknąłem, powiedziałem jedno zdanie: Panie Boże, załatw mi dzisiaj spotkanie z księdzem Dominikiem. I wyszedłem z kościoła. Przyszła mi myśl, żebym wrócił do domu, żebym to wszystko olał, wrócił do domu. Ale w głębi serca gdzieś czułem, że jak wrócę do domu i po prostu ja dzisiaj się nie spotkam z księdzem, to już koniec. To już przestanę go szukać, przestanę się starać, po prostu machnę ręką i będę żył jak żyłem. I przyszła mi druga myśl, żeby jechać na Łomianki. Wtedy tam ksiądz Dominik przebywał, tam Salezjanie mają swoją siedzibę. Byłem tam 2 razy, ale oczywiście księdza nie spotkałem. Kapłan, który mnie tam przyjmował, to patrzył się na mnie jak na wariata. Jak mu powiedziałem, że Pan Bóg mnie tutaj przysłał do księdza Dominika, to tak spojrzał, o chłopie, chyba psychiatryk. No ale stwierdziłem, że skoro dostałem taką myśl, to pójdę. No i stoję tam przed furtą, czekam i ta nadzieja moja cały czas malała, że w ogóle spotkam księdza albo jakiś kontakt do niego dostanę. Ale już miałem w ogóle zawrócić, miałem iść. I nagle szedł kapłan, którego jeszcze nigdy tam nie spotkałem. Podbiegłem do niego, mówię: szczęść Boże, przyjechałem księdza Dominika tutaj porozmawiać z nim, szukam go już tyle czasu, no nic, nie mogę go nigdzie znaleźć. No wie pan co, no bo tutaj do księdza bardzo dużo osób przyjeżdża. No już na koniec naszej rozmowy on tak się na mnie spojrzał i mówi: wie pan co, ma pan szczęście, bo ksiądz Dominik właśnie ma rekolekcję w kościele 2 kilometry stąd. I to był dla mnie cud, po prostu ja go przez 1,5 roku nigdzie nie mogłem trafić, a tutaj nagle jest 2 kilometry ode mnie. Podziękowałem, pobiegłem do tego kościoła, patrzę na ogłoszenia, rzeczywiście o godzinie 16, 17 ksiądz ma zacząć rekolekcję. A ja tam byłem jakoś 12, pierwsza, wiem, że także miałem 4 godziny, stałem pod tym kościołem i śpiewałem sobie 2 pieśni, w tym jedna to było Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie swe, bo nic więcej nie znałem. I pamiętam, ksiądz przyjechał, rekolekcje trwały 2 godziny, ale z tych 2 godzin to pamiętam tylko tyle, jak wyciągnął rękę i powiedział: w imieniu Jezusa Chrystusa uwalniam was od wszystkich zniewoleń i uzależnień.
I ja wtedy poczułem nad sobą obecność. Dzisiaj wiem, że to był Duch Święty. I ja w tym momencie, po tych słowach, byłem uwolniony od wszystkiego. O po prostu tak. Od narkotyków, od alkoholu, od pornografii, od hazardu. Pan Bóg zabrał wszystko. I to był grudzień 2015 roku. I w 2016 roku, 1 stycznia, poszedłem do spowiedzi i wtedy poczułem, jak Pan Bóg to moje uwolnienie przypieczętował. I wtedy się zaczęła dopiero walka, ponieważ tak jak wcześniej nie miałem, jakby to powiedzieć, takich pokus, nie odczuwałem, bo pozwalałem sobie na wszystko, na co miałem ochotę. Tak w pewnym momencie te wszystkie, pomimo że Pan Bóg to wszystko zabrał, te moje nałogi, to te pokusy wróciły, tylko że ze zdwojoną siłą. I to naprawdę była bardzo ciężka walka, którą toczę cały czas. Ale pamiętam pierwszą myśl, pierwsze takie natchnienie, które dostałem od Jezusa i którego się trzymam do teraz, to było: buduj relację z Maryją. I ja stanąłem wtedy w takiej złości, powiedziałem, co? Z Maryją? A kim ona jest? Ja chcę z Tobą, Panie Jezu, relację budować. Ale poszedłem za tym. Zacząłem budować relację z Maryją. Pierwszą książkę, jaką Pan Bóg dał w moje ręce, to był właśnie traktat o nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny Ludwika Grignion de Montfort. I po tym traktacie zacząłem odmawiać różaniec na cześć i chwałę Maryi i zapragnąłem przyjąć szkaplerz karmelitański. Gdzieś po prostu czułem taką potrzebę. Przeczytałem, że przyjmując szkaplerz karmelitański, wtedy Maryja do nas przychodzi, okrywa nas swoim płaszczem i wtedy jakby nas chroni, że szatan nie ma do nas dostępu. I jeszcze przed tym taki mój znajomy dał mi książkę i w tej książce było coś na temat duchowej komunii, żebyśmy praktykowali duchową komunię, ponieważ ona ma prawie taką samą wartość jak ta sakramentalna. A jak jeszcze przeczytałem, że święty Maksymilian tą duchową komunię praktykował co 15 minut, no to ja wtedy taki gorliwy mówię, nie, to ja muszę być lepszy od Maksymiliana, to ja muszę co 10. I zawsze pamiętam, że stawałem nawet w pracy, zamykałem oczy, wyobrażałem sobie, mówiłem słowa: Panie Jezu, zapraszam Cię do swojego serca i wyobrażałem sobie, że Pan Jezus przychodzi, siada na tronie, który stoi w centrum mojego serca i ja go wtedy proszę o różne rzeczy, dziękuję mu, ale zacząłem mieć problem, ponieważ kiedy zamykałem oczy, wyobrażałem sobie Pana Jezusa, to nagle w to miejsce widziałem, że stał tam szatan.
I on powiedział, tu nie ma miejsca dla Pana Jezusa, ja tu będę siedział. I po prostu rękami, nogami się zapierałem, żeby on tam tylko nie usiadł, ale nic nie mogłem z tym zrobić, bo po prostu on cały czas tam przychodził, aż na pewien czas zaprzestałem tej praktyki. Ale później dostałem takie światło, żeby zapraszać najpierw Maryję. I zacząłem to robić, mówiłem: mamusiu, zapraszam cię do swojego serca, proszę cię, użycz mi swojego serca, żebym mógł w nim przyjąć mojego ukochanego Jezusa Chrystusa. I wtedy problem skończył się. Nie było już szatana, mogłem już dalej to praktykować. I w dniu, kiedy był akt przyjęcia Chrystusa jako Króla i Pana w 2016 roku w listopadzie, ja przyjąłem szkaplerz karmelitański. Po nałożeniu go przez kapłana byłem w kościele, klęknąłem, postanowiłem jeszcze przyjąć duchową komunię. No i chciałem właśnie powiedzieć te słowa co zawsze, że mamusiu, zapraszam cię do swojego serca. Ale nie zdążyłem, bo ogarnęło mnie takie ciepło, taki pokój, czułem taką miłość w sercu i usłyszałem takie wewnętrzne słowa, że ja już jestem w twoim sercu i zawsze w nim pozostanę. Ja po prostu tam rozpłynąłem się wręcz w tym kościele. Kilka dni później, 2 lub 3, to wszystko się powtórzyło, tylko tym razem takie słowa były: może byś zorganizował publiczny różaniec. I ja tak myślę, jej mamusiu, ja zorganizuję ten różaniec, mówię, wszystko zrobię. I nagle tylko jak to zrobić? I przyszło mi takie właśnie natchnienie, żeby czytać Pismo Święte. I kochani, jak w Starym Testamencie doszedłem do fragmentu, że Izraelici chodzili wokół murów Jerycha i siódmego dnia te mury runęły. Ja po prostu wiedziałem, że 7 dni muszę odmawiać różaniec. Ale stwierdziłem, że to jest krótko i coś mnie natchnęło, żeby wziąć mapę Polski. Duch Święty mnie natchnął, nie coś. I zobaczyłem, mamy 16 województw i po prostu wiedziałem, że w każdej stolicy województwa muszę odmawiać różaniec i prosić, żeby Pan Bóg nam wybaczył nasze grzechy i błogosławił naszej ojczyźnie. Także udało mi się to zrobić. W 2019 roku przez 16 tygodni jeździłem po Polsce i odmawiałem codziennie różaniec za wszystkich w stolicach województw. Ale droga do tego też była długa. Musiałem zebrać fundusze na to wszystko. Kochani, wyjechałem wtedy do pracy za granicę. Zjeździłem kilka państw, aż zatrzymałem się na Holandii. I tam zaczęły mnie jakieś takie wątpliwości ogarniać, że po prostu nie widziałem jakiejś mojej drogi na przyszłość, tak, że tu mam ten różaniec tylko zorganizować, ale co dalej? Co dalej? Ja już chciałem wiedzieć, co ja mam dalej robić.
I powiedziałem: Boże, dałbyś mi tutaj jakiś zeszyt, gdzie ja będę miał punkt po punkcie napisane, co mam robić, i ja wtedy to będę robił. I biorę telefon, wchodzę na Facebooka, 3 razy przewinąłem ekran i patrzę, a tam wyskoczyła mi mapa i na tej mapie było napisane: Pan Bóg nie odsłoni ci od razu całej mapy. Gdyby ci odsłonił całą mapę, to ty byś nie zrobił pierwszego kroku. Pan Bóg będzie odsłaniał ci wszystko po kolei. I dopiero jak skończyłem ten różaniec, to zrozumiałem te słowa. Bo gdybym wiedział, jak ta moja modlitwa by wyglądała, to bym <laughs> chyba jej nie podjął. A także pierwszego dnia zacząłem, przetrwałem, także udało mi się dokończyć te 16 tygodni. I to według mnie była właśnie taka próba, czy Pan Bóg chciał zobaczyć, czy ja to zrobię, czy ja temu podołam. I po prostu teraz dał tyle inicjatyw, że nie wiadomo, za co się zabrać. Ale też pamiętam już zaraz po tym, jak skończyłem, właśnie przyszło mi takie natchnienie też podczas lektury Pisma Świętego, Apokalipsy. Jak czytałem taki fragment, że na końcu czasów mają zostać uwolnieni aniołowie na 4 narożnikach ziemi i że mają po prostu być wykonawcami sądu Bożego. I w pewnym momencie przybywa piąty anioł, który ma w ręku pieczęć Boga żywego i tamte 4 anioły powstrzymuje i mówi: poczekajcie, dopóki nie opieczętujemy tą pieczęcią wszystkich wybranych, bo im w te czasy ostatnie im się nie stanie krzywda, oni będą bezpieczni. I ja tak zacząłem się zastanawiać, czym jest ta pieczęć i trafiłem na książkę, że tą pieczęcią jest krzyż. I ja tak pomyślałem, że skoro aniołowie mogą opieczętować nas, to ja jako świątynia Ducha Świętego, jak każdy z nas jesteśmy Bożą świątynią, mogę opieczętować cały kraj. I jak ja tak pomyślałem, to wtedy przyszły mi do głowy, po prostu Pan Bóg mi podsunął tą myśl, słowa, które Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny, że dla ciebie błogosławię całemu krajowi. I po prostu to było dla mnie takie potwierdzenie, że ja mam iść, że mam coś takiego zrobić. I zacząłem się modlić, zacząłem Pana Boga pytać, no dobrze, ale jak to ma wyglądać? Jak ma wyglądać krzyż? Skąd ja mam w ogóle zacząć? I jak się spytałem, skąd mam zacząć, wtedy dostałem tą myśl Ojca Świętego Jana Pawła II, brońcie krzyża od Giewontu aż po Bałtyk. I wiedziałem, że po prostu muszę iść od morza na Giewont. Później mi przyszło, żeby iść tam, gdzie się wszystko zaczęło, gdzie Mieszko przyjął chrzest, czyli do Gniezna. Akurat na mapie to wyszło idealnie, że idealnie uczynię wtedy znak krzyża. Później chciałem iść do Sokółki, żeby się odnieść do cudu eucharystycznego.
I pamiętam, rozmawiam ze znajomym, mówię, słuchaj, wymiary krzyża już mam, tu będę szedł od morza, a on się mnie pyta, no dobrze, od morza idziesz, ale od jakiej miejscowości? No ja mówię, wiesz co, no nie wiem, poczekaj, zaraz ci powiem. No i odpalam mapy, przejeżdżam od Giewontu, staram się tak w prostej linii jechać, przybliżam sobie ekran i patrzę na środku ekranu miejscowość Różaniec. To ja mówię, słuchaj, nie uwierzysz, mówię, z Różańca startuję. Miałem już wszystko dopięte, ale jeszcze nie wiedziałem, co zabrać ze sobą, jak ja się mam ubrać w taką podróż, w pielgrzymkę. Nigdy nie chodziłem. I przyszło mi natchnienie, żeby zadzwonić do dwóch znajomych moich, oni mi wytłumaczą. No to dobrze, mówię, Panie Boże, skoro mi wytłumaczą, to dzwonię. Zadzwoniłem do jednego i mówi mi w trakcie rozmowy, słuchaj Michał, zaufaj Panu Bogu, nie bierz karty kredytowej, nie bierz pieniędzy, Pan Bóg się zajmie tobą. Ja mówię, dobra. Rozłączyłem się, powiedziałem, no dobrze Boże, skoro tak chcesz, to tak zrobię. I dzwonię do drugiego, mówię mu, a on od razu cisza, chwilę ciszy w słuchawce i odpowiada. Szata pokutna, bez butów i masz wszystko relacjonować. O, tak sobie pomyślałem, bez butów. I tak mi od razu przyszło, mówię, ty słuchaj, ale Pan Jezus jak apostołów wysyłał, to ich wysyłał w sandałach. A on tak myśli, myśli, no masz rację, możesz wziąć sandały. No i dobrze, podjąłem się, wszystko. Powiedziałem, dobrze Boże, zrobię tak, jak tutaj oni mi powiedzieli. Ale też wiedziałem, że żeby przejść tą trasę, żebym ja to wytrwał do końca, to ja po prostu muszę zaufać Panu Bogu w 100%. Bo ja mu nie ufałem w 100%. Było gdzieś 99, ale wiedziałem, że bez tego 1% ja po prostu nie dam rady, nie podołam. I też wiedziałem, co muszę zrobić, że muszę się zawierzyć Panu Jezusowi jako niewolnik przez niepokalane serce Maryi. I dlatego postanowiłem się podjąć tego. Zwolniłem się z pracy przed tą moją pielgrzymką. Pojechałem do Gietrzwałdu, tam sobie wynająłem pokój na 32 dni. 33 dnia wróciłem do siebie u Matki Bożej Ostrobramskiej. Dokończyłem i 24 czerwca, równo o północy, byłem w kaplicy w Niepokalanowie. Tam się zawierzyłem. Ja tam liczyłem, nie mówię, jak ja takie rekolekcje zrobię i pojadę tam przed Najświętszy Sakrament, to jak mówię, będę się zawierzał jako niewolnik, to nie wiem, jakieś fajerwerki, mówię, będą, jakąś łaskę specjalną dostanę, albo tu Pan Jezus przyjdzie i mi powie, Michał, słuchaj, to i to musisz zrobić, a ja tam pojechałem, zawierzyłem się i się nic nie stało. Mówię, oho, to jak ja teraz, mówię, to przejdę wszystko.
No ale dobrze, ruszyliśmy. Pamiętam, chcieliśmy być na 5 rano, ale oczywiście po drodze, bo wieźli mnie moi znajomi, popsuł nam się samochód i dojechaliśmy tam późnym popołudniem. Także ruszyłem praktycznie w godzinę miłosierdzia i pamiętam pierwszy dzień, idę, godzina 21:30, tak się patrzę, nie ma za bardzo tutaj jakichś budynków, bo byłem jakby praktycznie w lesie, koniec wioski, ostatni dom po lewej stronie. I mówię, no cóż, no Panie Boże, jak mi tu nigdzie nie załatwisz noclegu, no to będę musiał spać w rowie. Ale nagle pani wychodzi z domu, jak mnie zobaczyła, bo mnie było widać, ale najpierw mnie było słychać, ponieważ miałem na krzyżu blachę i ona się tarła po ziemi, także najpierw mnie było słychać, dopiero potem mnie było widać. I ta pani właśnie najpierw mnie usłyszała i wyszła zobaczyć, co się dzieje. Jak mnie zobaczyła, to ręce tak złożyła, a jak ją zobaczyłem, że ona tak stoi, to mi taka myśl przyszła: Michał, tu masz nocleg. No i się nie pomyliłem, bo pani mnie zaprosiła do siebie. I oczywiście zaraz podjeżdża samochód, sąsiad pyta się, co się dzieje, bo tu jakiś krzyż widzi, czy wszystko w porządku? No pani mówi mu tak. No i siedzimy, rozmawiamy. Nagle do tej pani dzwoni telefon, sąsiadka do niej tym razem dzwoni. No, że blisko mnie stała, no to słyszę: kogoś ty przyjęła do domu, jakiś wariat, na policję dzwoń, bo cię zaciuka w nocy. Patrzę się, mówię, pani skończyła rozmawiać, mówię, wie pani co, to może ja pójdę się prześpię w tej stodole, pani się tutaj zamknie. Nie, nie, wie pan co, wystraszyła mnie ta sąsiadka, ale proszę, proszę zostać. I tak, takich historii mam wiele z tej trasy, bo Pan Bóg każdego dnia mi dawał coś mi doświadczać, ale szczególnie też jeszcze tutaj taką jedną historię powiem, która mnie tak bardzo mocno zszokowała, że Pan Bóg jest dobry i że jeżeli my Mu się oddajemy w 100%, jeżeli Mu służymy, pełnimy Jego wolę, to On nawet nasze najmniejsze zachcianki potrafi spełnić. Szedłem z Wolbromu do Krakowa i chciałem tego dnia dojść do Łagiewnik, ale miałem do pokonania 50 kilometrów. Mój krzyż ważył 15 kilo, plus w plecaku miałem jeszcze 10 kilogramów, często ludzkiej dobroci, czyli bułek, jakichś napojów. No i stwierdziłem, że sam nie dam rady. I miałem takiego znajomego w Krakowie, więc zadzwoniłem do niego. Powiedziałem mu, słuchaj Marcin, wziąłbyś, przyjechał, to razem damy radę.
Razem damy radę, bo no po prostu sam mogę sobie nie poradzić przejść tyle kilometrów. On mówi, słuchaj, dobra, nie ma problemu, ja za godzinę jestem. No i rozłączył się, ja sobie tak myślę, mówię, jej, nie powiedziałem mu, żeby mi coś do jedzenia przywiózł, już byłem głodny. Ja mówię, Panie Jezu, proszę Cię, natchnij Marcina, żeby mi przywiózł kurczaka. No i dobra, idę, czekam, patrzę, godzina już minęła, dzwoni. Dzwoni telefon, mówi, wiesz co, słuchaj, jednak nie przyjadę, bo nie mogę, coś mi wypadło. Mówię, dobra, nie ma problemu, rozłączyliśmy sobie, myślę, o, pojadłem kurczaka. No ale idę, minęła godzina, dwie, trzy, już robiłem się głodny i nagle wyszła jakaś kobieta z podwórka, tak mi się przygląda, doszedłem bliżej niej, no i pyta się, co ja robię. No to zacząłem jej tłumaczyć i w pewnym momencie mówi, no to może pan wejdzie, może się pan napije wody. Ja mówię, no pewnie. Wszedłem na podwórko, patrzę, druga siostrzyczka niesie mi szklankę wody, usiedliśmy w altance, no i pyta się mnie jedna z nich za chwilę, a może by pan coś zjadł? Ja mówię, bardzo chętnie, bo głodny jestem. No i jedna z tych siostrzyczek poszła, za chwilę wraca, ja się oglądam, a ona mi kurczaka z KFC niesie. Ja się tak patrzę, mówię, słuchajcie, mówię, nie uwierzycie. Także naprawdę podczas tej trasy mógłbym ją tak podsumować, że to było jedno wielkie błogosławieństwo. Naprawdę gdzieś tak idąc nawet i pamiętam, że usiadłem sobie w pewnym momencie gdzieś przy kapliczce i po prostu zacząłem płakać. Zacząłem płakać, bo wszystko, ten świat przestał mieć jakiekolwiek znaczenie, a poczułem taką tęsknotę za Bogiem, że tylko Pan Bóg się liczy. Ale po prostu wiem, że to jest wszystko dzięki Maryi, dzięki temu, że poszedłem za tym natchnieniem, które dostałem, czyli buduj relację z Maryją. Tak jak powiedział święty Ludwik Grignion de Montfort, że kto nie ma Maryi jako matki, to nie może mieć Boga jako Ojca. Także kochani, też bym chciał powiedzieć do was te słowa i żebyście się nimi kierowali, budujcie relacje z Maryją. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.